Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Michu i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam czyszczenie laptopa Sony Vaio model S V S sto siedemdziesiąt jeden E jedenaście M. Jest to laptop mojego przyjaciela brata, który, któremu się on zepsuł. Generalnie jest on graczem i w ogóle pyka sobie na tym laptopie, też potrzebuje go do szkoły, bo no wiadomo, jakieś tam projekty robi i tak dalej. Na laptop mu siadł, dał go do serwisu, w serwisie powiedzieli, że bo generalnie laptop się wyłączał, łapał blue screeny, wyłączał się całkiem, restartował się, obraz się nie chciał załadować. No i w serwisie powiedzieli, że padła karta graficzna, bo jest tu Radeon H D siedem sześć pięć zero M chyba. I powiedzieli, że padła karta graficzna, no i niestety nie da się mm, naprawić. Znaczy da się naprawić, ale przewyższa wartość laptopa. Ale ja wziąłem tego laptopa do siebie, odpaliłem benchmarki, na benchmarku pochodził za dwadzieścia minut, po czym się wyłączył. Stwierdziłem, że się przegrzał, bo wentylatory huczały ostro, a yy, temperatura w H W Monitor ponad dziewięćdziesiąt stopni pokazywała, więc prawdopodobnie laptop się przegrzewa, więc go rozbiorę, wyczyszczę i jeżeli to nie pomoże, to może i faktycznie karta graficzna, sterowniki też zaktualizuję. Co prawda może nie do końca zaktualizuję, ale yy, za, yy, zainstaluję wersję beta tych sterowników, które tam są, te Crimson. Może to coś pomoże, jak nie, to zainstaluję starsze sterowniki o jedną wersję do tyłu, no i zobaczymy, co z tego wyniknie, więc ja rozkręcam tego laptopa, już sobie rozkręciłem tutaj jedno miejsce, gdzie się mocuje dysk. No i zobaczymy, co będzie dalej, więc ja się biorę za rozkręcanie. Tutaj sobie wziąłem taki mały śrubokręcik, jedyny, który miałem w domu, który pasuje do tych śrubek, także nieźle. Akurat plusem takich dużych laptopów, bo to jest siedemnastocalowiec, jest to, że łatwo się je rozkręca. W przypadku na przykład takiego ThinkPada z serii dwieście, czyli X dwieście trzydzieści, X dwieście czterdzieści, X dwieście dwadzieścia, tam się rozkręca te laptopy naprawdę ciulowo, trzeba wyjmować klawiaturę i w ogóle. A tutaj po zdjęciu tej klapy powinienem mieć idealny pogląd na całą płytę główną, wentylatory i wszystkie inne rzeczy, więc nie chcę się nawet go włączać, żeby wam pokazać, że on się przegrzewa i tak dalej, no bo szkoda na to czasu, a ja też ten laptop muszę oddać dzisiaj, bo już go trzymam cały weekend, a podjąłem się tej naprawy, więc to po prostu chcę zrobić. A raz a porządnie. Dodatkowo dzisiaj jest strasznie gorąco, powiem wam. I kurde, ja to ledwo żyję, no ale robotę trzeba robić, tak? Zwłaszcza, że to dla kumpla bardzo dobrego, tak jak już wspomniałem. Więc niech tego laptopa ma chłopaczek i niech sobie robi tam na nim co potrzeba. No więc dobra, ja was nie będę zanudzał, zrobię wam e, przyspieszony kurs otwierania e, Sony Vaio, że tak powiem, i zobaczymy.
Oh baby, you mess up my mind. Oh baby, you mess up.
Oh baby, you mess up my mind. Oh baby, you mess up. Oh baby, you mess up. Oh baby, you mess up my mind. Oh baby, you mess up. Oh baby, you mess up my mind. Oh baby, you mess up. Oh baby, you mess up my mind. Oh baby, you mess up like no one before. Oh baby, you mess up my mind. Oh baby, you mess up. Oh baby, you mess up my mind.
No i dobra widzowie, laptop rozebrany, jak widzicie, mam dostęp do wentylatora, do chłodzenia, dostęp do procesora, do karty graficznej, które są tutaj mniej więcej. Domyślam się, że tu są termopady, więc będzie, tu jest na pewno procesor, tu jest karta. No, domyślam się, że tu są termopady, więc będzie ciężko je wymienić, bo nie mam ich pod ręką, ale jak może na procesorze jest pasta, więc chociaż procesor byśmy po prostu odkręcili. Wentylator z procesora. Jak widzicie, to są takie śrubki ze sprężynką i dzięki tym śrubkom, że tutaj mają sprężynkę, to nigdy nie dognieciecie procesora do końca, do gniazda. To jest bardzo fajne rozwiązanie. Jak ktoś się nie zna, to tak podpowiadam. No jeszcze tutaj będzie łapać. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Dobra, tu mamy podniesione. Stąd wentylator jest mocowany tutaj do płyty głównej, czy do obudowy, nie do płyty głównej. Więc wykręcam. O, tu już nam odejdzie teraz od karty graficznej. Jeżeli są termopady, to słabo, ale zamiast termopadów mogę też dać pastę termoprzewodzącą na chwilę. Myślę, że... A nie, jest pasta termoprzewodząca, jednak nie ma termopadów, widzicie? Więc ja teraz sobie... O, nie wiem, czy to widać dobrze. Ja teraz sobie wezmę, to odczepię całość, wentylator i wezmę sobie do czyszczenia do łazienki, tam sobie przedmucham z kurzu. Po prostu to wszystko i założę tutaj to, oczyszczę, to będziecie widzieć i założę pastę i powinien być lapek jak nowy. No, pasta nie jest jakaś taka, jakby kamień z niej był. Nie wygląda najgorzej, może w tym serwisie tą pastę mieniali, no ale na procesorze to praktycznie już pasty nie ma. Więc dobra, ja biorę się za czyszczenie.
Dobra widzowie, wyczyszczony laptop, znaczy tfu, chłodzenie, wypadło z tego chyba, nie wiem, z kilo kurzu. Oczywiście mówię to w cudzysłowie, przepraszam za to skrzypiące krzesło, ale niestety no, takie mam chujowe krzesło, no. Wypadło z niego kilo kurzu, ale już jest naprawdę dużo czystszy. No tam wiadomo, że jeszcze ten wentylator jest taki zabity, jakby to chcieć dokładnie wyczyścić, to jeszcze by coś stamtąd wylazło. Ale obsiukany jest elegancko powietrzem, nie powinno być problemu najmniejszego. Teraz wyczyszczę to z pasty i procesor i kartę graficzną, no i będę zakładał. No i tutaj serwis powiedział, że, do którego oddał mój kumpel laptopa, że nie da się tego naprawić, bo karta graficzna się spaliła. Fakt faktem, widać tutaj jakieś brązowe takie jakby zapocenie koło karty graficznej, takie żółte. Na, na węch to ja nie czuję, że tutaj było coś spalone, faktycznie jest coś tutaj takiego żółtego. No ale w każdym razie nie wiem, czy oni rozbierali tego laptopa, bo nawet nie było śladu, żeby ktoś tutaj grzebał, nawet nikt nie, po, nie pokusił się o wyczyszczenie tego, tego wszystkiego, więc zrobię to ja. No mam nadzieję, że to będzie działać. No jak nie będzie, no to może ja się pomyliłem, a serwis miał rację, ale nie wiem, wydaje mi się, że będzie ok. Więc ja sobie już tutaj przygotowałem zmywacz do paznokci, którego zawsze używam, i wacik do czyszczenia. I sobie, o kurde, aż za dużo polałem, sobie wyczyszczę całe chłodzenie. Przecież pasta wygląda jak na dosyć świeżą, więc z jednej strony to faktycznie może i uszkodziło się, uszkodziła się karta graficzna. Znaczy faktycznie może rozbierali, chciałem powiedzieć, bo nie wierzę, że w takim laptopie, do którego nikt nie zaglądał przez tyle czasu, by tak w takim stanie była pasta termoprzewodząca. Na całe szczęście mam pastę, więc zaraz ją tutaj zaaplikuję. No i dobra, to starte. Teraz z karty graficznej. No tutaj sobie wziąłem na z procesora, może najpierw sobie na patyczek. Ale też pasta słabej jakości, jakaś silikonówka, bo to widać, że od razu, że białe takie, brzydkie. To jest, pamiętajcie, że jak rozbieracie laptopa, to tu od razu jest rdzeń procesora, więc no, nie, raczej nie radzałbym tego uszkodzić w jakikolwiek sposób, bo już laptop nie wstanie. Tu na szczęście jest i trójeczka trzydzieści jeden dziesięć M, więc nawet można ją wymienić na coś mocniejszego. I powinno fajnie, fajnie sobie powinien śmigać ten komputerek nawet jeszcze, bo nie jest taki zły. Do takiej, do szkoły, żeby sobie coś od czasu do czasu zagrać, to uważam, że jest to naprawdę spoko opcja. No i dobra, procesor wyczyszczony, czas na G P U. Nabiorę sobie tylko troszeczkę, jak to się nazywa, zmywacza. O. I zmywamy pastę z karty graficznej. No wacikami, znaczy patyczkami nie jest tak łatwo, ale coś tam się da.
No faktycznie jakieś takie żółte dookoła tej karty. A tutaj nigdzie takiego czegoś nie widzę. Faktycznie ona się mogła przypalić od, <clears throat> od tego, że ten laptop przegrzewał. A pamiętajcie, że laptop jest dużo bardziej wrażliwy na przegrzanie niż taki zwykły komputer, bo teoretycznie powinny zadziałać zabezpieczenia, ale w laptopie one są ustawione bardzo, ale to bardzo wysoko. Jeżeli chodzi o zabezpieczenia termiczne i po prostu mogły one nie zadziałać. Czyli powiedzmy, że są ustawione na sto stopni, a taka karta już się przy, zaczęła smażyć się przy kilku, tam powiedzmy osiemdziesięciu czy dziewięćdziesięciu stopniach. Teoretycznie nie powinna, no a praktycznie to wiecie jak jest. Jeżeli faktycznie karta siadła, a nie wiem, czy ten procesor ma zintegrowaną, to może udałoby się wymusić pracę na karcie, nie wiem, czy wy to widzieliście, to czy chyba widzieliście, na karcie zintegrowanej. Dobra, ja sobie pójdę po pastę tylko. Mam tutaj jakąś... Mam tutaj Silentium P C P T jeden, pastę. O, tu ona jest, której użyję na procesor. Pamiętajcie, na laptopie dajemy mało pasty. Na rdzeń delikatnie tylko, o. I proszę, to jest pasta dobrej jakości, a biała to taka silikonówka była typowa. Czyli najtańsza, no ale nie dziwcie się, że, że w serwisie dają taką pastę. Bo im się to po prostu opłaca, tak? Ale jak już robię naprawę, to staram się zrobić to jak najlepiej, żeby klient, w tym przypadku mój ziomek, był zadowolony. Więc zamontujemy sobie wentylator. Zobaczę jeszcze raz. No jest tej pasty sporawo nawet, ale może będzie ok. Musimy wcelować sobie w otwory idealnie. O, udało się tym razem. I zakręcamy. Najpierw sobie przykręcę wentylator, tylko nie pamiętam, która to była śrubka jak zwykle. Któraś z tych małych. Możliwe, że ta. Ale pewny nie jestem. Dobra, siedzi. I teraz będziemy przykręcać sobie chłodziwa. Czyli pamiętajcie zawsze, jeżeli przykręcacie, to Wam od razu powiem, bo to taki też może być ala poradnik. Jak przykręcacie chłodzenie, po to są te śrubki wszystkie trzy, żeby robić to na ukos, czyli teoretycznie obracacie tyle samo z jednej strony i tyle samo z drugiej. Ja zacznę od karty graficznej tym razem, więc przekręcę tutaj jeden, dwa i trzy pełne obroty i to samo z tej strony. jeden, dwa i trzy pełne obroty i tak dalej. Nie wiem, czy to mnie zasłania. jeden, dwa i trzy. I to samo z tej strony. jeden, dwa i trzy. To wtedy macie pewność, że nie uszkodzicie karty graficznej, nie dociśniecie za bardzo chłodzenia. I tutaj właśnie już sprężynka nam zablokowała możliwość dokręcania dalej. To samo robimy z tej strony. Najlepiej po ukosie. trzy i tutaj. Raz, dwa, trzy. I teraz tutaj. Raz, dwa, trzy.
I z powrotem raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. I cały czas w ten sposób. Wtedy macie pewność, że nie uszkodzicie karty graficznej ani procesora przy dokręcaniu go do płyty głównej. Płyty, bo teraz ktoś powie, Michu powiedział płyty. <laughs> Dobra, tu już mamy na maksa i tu mamy na maksa, czyli chłodzenie jest na miejscu. Teraz należałoby złożyć obudowę całą. Eee, dobra, czy coś tutaj jeszcze mogę sobie sprawdzić przy okazji? A, wentylatora bym nie podpiął, widzicie. Pamiętajcie podpiąć wentylator, bo jak nie podepniecie wentylatora, to będziecie jeszcze raz składać kompa. Znaczy rozkładać laptopa, o tak powiem. Dobra. I co? I chyba tyle. Więc cóż, biorę za składanie obudowy i zobaczymy, czy to czyszczenie przyniosło jakiś efekt. I czy w ogóle pasta termoprzewodząca da radę. Jeszcze sobie raz sprawdzę, bo na pewno odkręcałem to. To już jest, siedzi na miejscu dobrze. Tutaj też wszystko siedzi. I tu też ciepłowody są. O, nawet ma dwa sloty na pięć RAM ten laptop, więc nie ma tragedii. Dobra. Założę sobie obudowę. O, ona powinna teraz tutaj ładnie usiąść, przypasować. I zaciskamy wszystkie zatrzaski po kolei, tak jak analogicznie do tego, co robiliśmy, jak rozbieraliśmy. O, i potem sobie możemy elegancko zakręcić. Generalnie gorzej będzie, jak coś pominąłem i, i ten laptop i gdzieś tam czegoś nie skręciłem. No ale dobra, nie będę się tym na razie przejmował, więc lecę. Może tutaj podociskam ze skręcaniem. No jak widzicie, jest pierwszy sukces, laptop się uruchamia. Czy on się tak uruchamia i nie uruchamia, bo już tak wcześniej było. A mianowicie, że mm, pokazało się właśnie przed chwilą tak jak start systemu, no i na takim tle wisiało sobie trochę czasu, więc ja poczekam, aż się, o, i mignięcia takie ekranu były, co mogłoby sugerować, że coś jest nie tak z kartą graficzną. Ale po chwili, znaczy po chwili, po dłuższej chwili, czyli po, po jakichś piętnastu minutach ten system się załaduje. Od razu czuć, że leci chłodniejsze powietrze z tego laptopa, no i on się powinien uruchomić. Potem spróbuję jeszcze doinstalować nowe sterowniki, puścić Walleye Benchmark i Wam pokażę, jak się kształtują temperatury i czy się znowu wyłączy. No i dobra, generalnie naprawa przeciągnęła się o następne dwa dni i szukanie problemu, i rozwiązanie pro-, rozwiązania problemu. No i niestety chyba jednak serwis miał rację, jednak karta graficzna jest spalona moim zdaniem, bo jak widzicie takie coś tylko otrzymuje. System Windows nie potrafi się załadować, bo cały czas sterownik grafiki wyrzuca z tego względu, że ta karta jest faktycznie gdzieś tam upalona. Ubuntu prezentuje się właśnie w ten sposób, jak sobie poruszam myszką, to trochę tam się te, te przesuną, te, te, te Artefakty, ale no nic ciekawego generalnie. Bardzo słabo to wygląda. E, więc chyba laptop jedyne do czego się nadaje to na złom, no bo już karta graficzna, kartę graficzną w tym laptopie nie wymienicie poza, yy, poza reballingiem, przelutowaniem tej karty graficznej, to niestety wymiana żadna nie wchodzi w grę. Musi e, laptop no, od, od, odejść do krainy wiecznego spoczynku niestety, a wcale nie był taki zły. No i kolega się mnie pytał, czy ten laptop jeszcze trochę pochodzi. No niestety muszę go zmartwić, bo już nie pochodzi. Generalnie pokażę Wam nawet, jak to jeszcze wygląda. Zgaszę go teraz i pokażę Wam, jak wygląda to z perspektywy, jak uruchamia się. Tu jest taki przycisk Assist, sobie go naciskam. On uruchamia od razu takiego asystenta, jak gdyby o, właśnie coś takiego, VajoCare. Nawet fajna opcja. Klikam sobie F jedenaście, czyli uruchom z dysku bądź z pendrive'a. Czekam. Wybieram sobie, jak tutaj widzicie, Try Ubuntu without installing. Czekam, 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 czekam. Wentylatory coraz głośniejsze, nie wiem, czy to słyszycie. A myślałem, że wymiana pasty i wyczyszczenie tego starczy. No jak widzicie, byłem jednak trochę za głupi. Eee, jednak serwis tutaj mnie wyprzedził w postawieniu diagnozy. O, no to przez chwilę było ekran jeszcze widać, tu się niby Ubuntu ładuje. E, serwis mnie wyprzedził w postawieniu diagnozy, jednak ja, e, ja jeszcze jestem, byłem za głupi, żeby to się zorientować. No zorientowałem się, że jest tam taka brązowa poświata dookoła tej karty graficznej, ale nie przypuszczałbym, że to jest spalone. Myślałem, że to po prostu się tam gdzieś przygrzało może i, i taki, taki ślad został, a tu jednak, a tu jednak jest inaczej, niestety. No i jak widzicie, jak Ubuntu chciałoby wyświetlić pulpit, ma artefakty. No i niestety nic już z tym nie zrobię, więc laptop odsłużył już swoje i niestety musi odejść na emeryturę. E, piszcie, co wy byście zrobili z takim laptopem, e, co można, w jaki sposób go można jeszcze uratować, czy w ogóle potrafilibyście go uratować poza wymianą karty graficznej, przelutowaniem, reballingiem, czy po prostu też byście go już wyrzucili. No i to by było na tyle z mojej strony. A, tutaj to w ogóle teraz w tym momencie, ile dobrze myślę, to to jest C M D E C, czyli ten wiersz polecenia i tutaj się wyświetlają różne e, napisy, dlatego to tak leci sobie w dół też. E, w każdym bądź razie, e, no co, dzięki za oglądanie, subskrybujcie mój kanał, jak widzicie, nie zawsze wszystkie naprawy uda się przeprowadzić dobrze i nie zawsze dobrą diagnozę się postawi e, jako pierwszą. Subskrybujcie mój kanał, wbijajcie na moją grupę Mordeczki Micha oraz na mojego Instagrama michu kropka t v. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!